Dzień dobry. Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Szanowni Państwo, wiecie, dlaczego to powtarzam od lat? Po to, żeby po prostu zrobić na przekór tym, którzy kiedyś chcieli pozbawić Tomka tego, co robił i zrobić z niego przebierańca. Pamiętajcie, nie powiemy kiedy, nie powiemy gdzie, ale będziemy podpisywać. Może dziś, może jutro, może pojutrze. Więźnia C B A, który jest już wydrukowany, szanowni Państwo, w liczbie pięć tysięcy egzemplarzy. To jest pierwszy nakład, z czego sprzedaliśmy na tak zwanym pniu dwa tysiące sto sześćdziesiąt, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, szczególnie że książka nie jest tania, bo kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz parę słów. Dlaczego mówimy dzisiaj i spotykamy się po raz piąty, chociaż zwykle dziennie jest nas cztery razy? Dlatego, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którą podobno steruje pan Siemoniak, śmiemy nad tym, panie premierze, mieć wątpliwości. Doszły nas słuchy, że zaczyna pan uważać, że my dobrze życzymy panu. Tak, my bardzo dobrze życzymy panu i w ogóle bardzo dobrze życzymy Polsce. <laughs> I niezależnie od tego, co pan usłyszy na temat tego, dla których wywiadów nie pracujemy, jedyną pracę, którą wykonywaliśmy, zawsze wykonywaliśmy dla Polski. Zarówno Tomek, jak i ja. I nigdy nie znajdzie pan żadnych dowodów, że było inaczej. Nigdy nie będzie żadnego tego. To wszystko, co nam zrobiono, zrobiono nam z powodu takiego, że byliśmy uważani za ludzi niebezpiecznych dla władzy. Jakby to powiedzieć, tu nie ma drugiego dna, tu jest po prostu to, ja to nazywałem tak, że byliśmy jak Czesi pod Grunwaldem, czyli po prostu staliśmy i patrzyliśmy. I to zostało uznane, ponieważ panowie Wąsik, Kamiński uznali, że jeżeli kiedykolwiek się zaangażujemy, to będziemy mogli przeważyć szalę. I on uznał, że to jest moment, w którym trzeba nas po prostu wbić w ziemię. Zaczęto od Tomka. I tak to, taki jest mniej więcej źródło problemów. Natomiast co się wydarzyło? Agencja Bezpieczeństwa weszła teraz do Republiki. Jest to klasyczna prowokacja przeciwko panu premierowi Donaldowi Tuskowi i przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu. Nie ma i nigdy nie było powodu, żeby to robić. Można było poczekać tydzień, można było poczekać dwa tygodnie. To jest po prostu czysta prowokacja, dokładnie taka, jaka miała miejsce w czerwcu dwa tysiące czternastego roku, kiedy pan prokurator Gacek, który dziś odmawia Tomkowi dostępu do informacji niejawnych, po to, żebyśmy nie mogli się zorientować. My oczywiście wiemy, Tylko wiecie Państwo, to jest tak, że kiedy my mówimy dziś, że mieliśmy tam Pegasusy, to dopóty, dopóty nie dostajemy papierka takiego jak ten, gdzie, wiecie Państwo, różnica pomiędzy mną a Tomkiem polega na tym, że Tomek dostał to z urzędu, a ja musiałem wysłać pytania. I tu znowu, niech pan zapyta pana Jacka Dobrzyńskiego, teraz adresuję to bezpośrednio do premiera, dlaczego i na czyje polecenie wykonał do mnie telefon, przekonując mnie, że dane dotyczące mojego Pegasusa sponsorowanego przez Centralne Biuro Antykorupcyjne są fałszywe, bo są dwie możliwości. Albo miał tego świadomość, albo ktoś go wprowadził w błąd. Ja wolałbym wierzyć w tą drugą wersję. I teraz pytanie jest takie. Kto wprowadził w błąd pana Jacka Dobrzyńskiego, pana ministra Siemoniaka i dlaczego ta osoba jeszcze do tej pory z hukiem nie wyleciała ze służb? I tyle. Bo to nie jest tak, jak pana próbuje przekonać pan minister Siemoniak, że my jesteśmy źli, et cetera. Ja nie mam co do niego żadnych złych intencji. My tylko i wyłącznie uważamy, że on się po prostu na tym stanowisku nie sprawdza. To znaczy nie był w stanie odzyskać kontroli, nie był w stanie wprowadzić demokratycznej kontroli nad służbami, nie był w stanie przede wszystkim wyciągnąć konsekwencji. Myśmy z Tomkiem dali mu kilkanaście miesięcy spokoju, zakładając, że być może są rzeczy, o których nie wiemy. No jak się okazało, chyba tak nie było. Pani Gurdak-Kwiatkowska była od początku do końca pomysłem panów Siemoniaka i pana Kujawy i pani Żochowskiej. Pani Żochowska teraz do pana lata, po tym i ona opowiada, jak ja stworzyłem zagrożenie dla jej życia, bo powiedziałem, że ma dwa etaty. Ja jeszcze raz się spytam, niech się pan jej zapyta, czy ona pracuje szesnaście godzin na dobę. Bo jeżeli tak, to ja mogę przeprosić publicznie, bo, bo, bo może tak jest, że ona tylko osiem godzin śpi, et cetera. Dla mnie sytuacja...
Po co, po co ukrywać, po co ukrywać te etaty, będąc w Urzędzie Rady Ministrów, jeździć gdzieś tam w inne miejsca? Co, co, to jest jakieś zagrożenie, że, że na dwóch etatach jest po co, w jakim celu, po co podwójnie pieniądze brać? Wiadomo, że zajmuje się służbami specjalnymi.
Właśnie, wiecie Państwo, my zarabiamy, my zarabiamy, przepraszam, te, powiem tak uczciwie, zarabiamy na książkach, zarabiamy na tym, że z Państwem rozmawiamy, a Państwo musicie oglądać reklamy.
Podwójna kasa, tylko, tylko dlatego. No.
Przykro nam, przepraszamy. Bardzo nas bawi to, że PiS wykupił jakieś stado reklam po prostu, które ma Państwa przekonać do tego, żeby zagłosować za PiS. No przykro nam, ale jakoś nie wierzymy, że kogo... Myślę, myślę, że liczba osób przekonanych przez te reklamy nie przekroczy jednej Tak uważamy. Więc jeżeli PiS chce marnować pieniądze, które ukradł na reklamy w naszych programach, niech to robi. Tomku, opowiedz, na czym polegała, bo, ty, bo to jest twój temat, jak powiedzieć, ty go wywołałeś, o co tak naprawdę chodzi?
Nie, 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 ja go wywołałem. Wywołał, wywołał go Janku A, A B W, które jest jeszcze, zgodnie z tym, co powiedział Mariusz Kamiński, no praktycznie bardzo dobrze łagodził, jest ustosunkowane do, do byłych, do byłego rządu. Szanowni Państwo, jak to inaczej tłumaczyć, że tuż przed konferencją Jarosława Kaczyńskiego do jakiegoś takiego pobocznego miejsca byłego studia, jedna, jednego ze studiów telewizji Republika Kakadu, przyjeżdża e, samochód A B W z funkcjonariuszami, którzy chcą tam robić rozpytanie. Oczywiście w sytuacji, znaczy w momencie, kiedy wychodzi e, syn tych, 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 tych ludzi, filmuje to właścicielka tego, tego budynku. Funkcjonariusze A B W mówią, żeby tego nie filmować. Oni mają, można, można filmować, szanowni państwo, funkcjonariusze na służbie, wielokrotnie sądy już to e, wypowiadały się na ten temat, ale to nieistotne jest. Zrozumcie, jaki jest, jaki jest, jaka jest konkluzja z tego wszystkiego. Nagle podczas konferencji Jarosława Kaczyńskiego wybucha bomba. Jarosław Kaczyński mówi o tym, że no wiadomo, no to jest e, tłumienie wolności mediów. No przecież e, siepacze, siepacze Tuska chcą zamknąć telewizję Republika. Jest to w zasadzie już prawie na kilkadziesiąt godzin przed ogłoszeniem ciszy wyborczej. E, jest to wtedy, kiedy Jarosław Kaczyński odpowiada, że on cieszy się, że idzie razem z Grzegorzem Braunem, tak, że Grzegorz Braun tutaj. To jest wtedy, kiedy jest mowa o tym, że tutaj będzie ustawa kagańcowa, że będzie zatyka, że będzie, będzie się odbierało wolność mediów, kiedy Rafał Trzaskowski tłumaczył, że musi być ta ustawa antyhejterska, że nie można hejtować i, i, i przedstawiać takich treści, takich treści w mediach. Teraz atakuje A B W. Z tego Republika ogłasza jakiś alarm, jakiś podwyższony stopień bezpieczeństwa. Oczywiście mówią o tym, że Koniecznie muszą dostać teraz pieniądze na wóz transmisyjny, bo, szanowni państwo, A B W jest w stanie zamknąć studia i wyłączyć sygnał, ale wozu transmisyjnego nie znajdzie i go, i go nie wyłączy. Wiecie, kpiny jakieś, jakieś, jak zwykle kolejne zbieranie pieniędzy przez Republikę. Szanowni Państwo, wielka awantura w studiu Telewizji Republika, bo jest tam pan Szumlewicz. I nagle Szumlewicz stuka się w głowę i mówi, ludzie, no ale oni tam przyjechali i chcieli rozpytać. Nic nie zrobili. Tutaj nie weszli do środka. Chcieli zadać pytania, tak naprawdę nie wiadomo w jakiej sprawie. Wyślą jeszcze wezwania. A ja tylko pytam, po tym, co powiedział pan minister Siemoniak, nie będzie żadnych działań A B W podczas kampanii wyborczej. Było to w kontekście tego, kiedy e, okazało się jednak, że działania w sprawie e, certyfikatu Karola Nawrockiego były ze strony A B W prowadzone i okazało się, że funkcjonariusze A B W byli przeciwni danie certyfikatu Karolowi Nawrockiemu i pan Wacławek tak podpisał. I zrozumcie, teraz przyjeżdżają i dają pretekst telewizji Republika, będzie trąbienie o wielkim zagrożeniu. Zaraz będą próbowali robić jakąś demonstrację. Co się dzieje? Będzie mowa, że to był wpływ na wyniki wyborów. Rozumiecie Państwo? To był wpływ służb specjalnych na wyniki wyborów. Będzie trąbił o tym cały świat, bo e, ludzie przyjechali. Ja nie, nie, nie powiem złego słowa na tych funkcjonariuszy, bo dostali polecenie, wykonali rozkaz. Kto wydał ten rozkaz? Kto wydał to polecenie? Zdawał sobie sprawę z tego, co się będzie działo. Nie słuchał, co mówił Siemoniak, że nie będzie żadnych działań A B W do, do końca kampanii wyborczej. To jest, e, to jest uderzenie PiSu. To jest uderzenie PiSu. Przypomnę Państwu jedno i Janek Państwu dokładnie opowie. Koalicja Obywatel- Platforma Obywatelska przegrała wybory między innymi dlatego, ponieważ w dwa tysiące czternastym roku pan prokurator Gacek, szef zespołu teraz do spraw Pegasusa, który nie wiem dlaczego chowa wszystkie Pegasusy, kto chowa Pegasusy i jest stronnikiem PiSu, pracuje dla PiS, pamiętajcie Państwo, chowa wszystkie Pegasusy, i wtedy wydał polecenie funkcjonariuszom A B W, funkcj- panu zresztą no, z, ze słynnym nazwiskiem Czechowicz, żeby odebrał siłą yy, laptopa, laptopa yy, W, w redakcji, w redakcji yy, Wprost. To, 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 jest coś, to jest coś niebywałe. Redaktorowi Sylwestrowi Latkowskiemu. Sylwester obronił, obronił ten, te, tego laptopa, natomiast ta scena przewijała się przez wszystkie media. Dostał Tusk, który był w tym sytuacji Bogu ducha winny, był mm, przeczołgany po Majdanie, naprawdę. Zrobiono z tego olbrzymi problem. I to był jeden, jeden, jeden z tych, jeden z tych materiałów, które później przesądziły o wygranej Jarosława Kaczyńskiego. I teraz podczas konferencji Jarosława Kaczyńskiego jest prowokacja A B W w jakimś tam byłym studiu Telewizji Republika. Po co? Jeżeli ktoś mi powie, że to jest przypadek, naprawdę sami państwo ocencie. Panie Siemoniak, naprawdę powinien pan się podać do dymisji. Ja nie wiem, jak pan to wytłumaczy. Ja nie wiem, po co pan w sytuacji, kiedy uciekł Romanowski, pan mu dał po pierwsze uciec, a dalej pan kazał policji, wiedząc, że on już jest na Węgrzech, kazał pan przeszukiwać kościoły. Ja nie wiem, i, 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 różne, i różne instytucje kościelne. Nie wiem, dlaczego pan to robił. Wie pan, ja, ja nie zrozumiem teraz, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli ktoś mi powie, że to nie jest działanie, działanie dla PiSu, ja nie wiem, dlaczego pan wychodził, dlaczego pan hodował Gurda Kwiatkowską. Zgadzał się pan na to, która chowała Pegasusy. Dlaczego pan wychodził i mówi pan, że funkcjonariusze nie będą odpowiadać, tylko urzędnicy? Czy wy tego jeszcze wszyscy nie widzicie? Wychodzi Duda i mówi, że urzędnicy, których on e, że naprawdę, z którymi mu się normalnie współpracuje i, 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 i lubi, to jest między innymi Siemoniak. No, człowiek, który no, w zasadzie no, e, powinien być przedstawicielem tej naszej opcji, a my, no, no, sami państwo widzicie, te interesy rządu, interesy, interesy Dudy są diametralnie rozbieżne, prawda? To, co on robi. Tu jest okej. Słowa nikt nie mówi na Siemoniaka. Nigdy. Ja nie chcę, to nie to, nie to, że ja z, z ministrem Siemoniakiem mam jakąś sprawę sądową, gdzie mnie pomówił o jakieś bzdury i będzie za to odpowiadał, że jestem dręczony razem z Jankiem przez tą władzę.
Tak, ale to, to ja, ale teraz ja mogę.
Ale to jest prowokacja. Prowokacja na miarę przegrania wyborów wszystkiego.
Tylko ja tak, tylko, tylko że to jest tak, że to jest prowokacja, dlatego, dlatego to robimy. Ja poprosiłem Tomka. E, e, e,
Ile dowodów jeszcze potrzebujecie?
Powiem tak. Mamy sytuację taką, w której obecne kierownictwo A B W dopuszcza działania, które mają na celu zmobilizować elektorat PiSu.
Tak.
Nic poza tym. Nic tam nie zostanie znalezione, nic nie zostanie zrobione. Poza, poza tym, że minister Siemoniak i pan minister Kujawa dali i pani...
Nikt tam nie szedł do środka, Janku, pokazali legitymację.
Ja, Tomek, jaki ona ma status? Bo ja w sumie to już nie pamiętam. Pani Żochowska, to jest ta pani, panie premierze, to jest ta pani, która wrzeszczy i mówi, że nas trzeba zamknąć przy pomocy antyterrorystów.
Najważniejsze są, są te ustalenia, Janek, że ty obciąłeś, obciąłeś włosy, bo, bo to ma być jakiś, nie wiem, zwiastun czegoś. Tak, pani Żochowska, najnowsze ustalenia Izraelczyków są takie, na ucho mi powiedzieli, że łysi, łysi tylko mogą iść z pasem Szachida.
Tak. Że dzięki temu będę...
Owłosieni nie chodzą, tylko łysi. Niech pani to zapisze sobie.
Nie, Tomek, tu chodzi o, Tomek, tu chodzi o coś innego. To znaczy, jestem w stanie
Janek, ja się za głowę łapię, bo nie rozumiem, co to robi.
jestem w stanie błyskawicznie naciągnąć perukę.
Po co wam harcerka Macierewicza? Do jasnej.
Ale nie, Tomek, ja chciałem ci wyjaśnić.
Tak.
Eee, że jestem w stanie błyskawicznie na, nałożyć perukę.
Czy zobaczycie za chwilę na, na X-ie filmik. Stoi ten grat, przyjeżdża drugi samochód, trzech ludzi przesiada się z tego samochodu do grata i zostawiają ten samochód. Oni bezczelnie już to robią, pokazując mi, nie masz nic do powiedzenia, będziemy cię pilnować. Podjeżdża samochód, zobaczycie na filmiku, podjeżdża sa- samochód e, powiązany z firmami różnymi i staje, wychodzi trzech ludzi, przesiada się do grata, odjeżdża gratem, zostaje ten. Powiedzcie, ja to mam w... Nie lepiej było pilnować innych ludzi. Naprawdę. Czy nie lepiej było nie dopuścić do tego, żeby były prowokacje, a wy się zajmujecie mną i Jankiem Pińskim. Czy ja zrobiłem prowokację przeciwko wyborom? Ja? Zobaczycie zaraz ten filmik na, na X-ie. To jest wstyd. Panie premierze, niech pan na to spojrzy, pewnie panu przekażą. To jest komedia. Przyjeżdżać gdzieś, gdzieś w Łomiankach, zamieniać samochody po to, żebym, tak jak oni uważają, że mi pikawa nie wytrzyma. Nie wiem, czy mi wytrzyma, czy nie wytrzyma. Ja się z tego śmieję. Na pewno nie od tego mi nie wytrzyma. Naprawdę, ja byłem w takich sytuacjach w życiu, że ta sytuacja po prostu, mówiąc, że mnie śmieszy, to jest naprawdę mało powiedziane. Ja po prostu patrzę, kto na to pieniądze daje.
Zaraz otrzymacie ten, ten materiał, obejrzycie. To jest wstyd. To jest wstyd. Panie premierze, pytam jeszcze raz. Pan to, pan to zobaczy. Po co takie cyrki? I w tym momencie robi panu Siemoniak takie rzeczy. Ja rozumiem, że pan jakiś sentyment czy inne rzeczy, ale sam pan widzi. Słyszy pan na nas różne rzeczy, różne bzdury, różne głupoty. Niech pan zobaczy, pan jest człowiekiem wszechstronnie wykształconym. Cui bono. Kto zyskuje? Ile może jeszcze schrzanić? Ile? Na szczęście pan, pan minister Bodnar już teraz dał materiał do, do prasy, że ruszają śledztwa. Już zaraz po wyborach ruszą śledztwa, tylko kiedy, kiedy będzie Nawrocki ich ułaskawiał? Tak? Wtedy już ruszą śledztwa? Coś niebywałego. Powiedzcie teraz, że nie mamy racji. Jest coś niebywałego.
Szanowni Państwo, podsumujmy jeszcze raz. Po pierwsze, Szanowni Państwo, gdyby ktokolwiek twierdził, że pani doktorka Aleksandra Sarna razem z... Co prawda Tomek się dopisuje na tą ław, ławkę oskarżonych non-stop.
Tak.
Natomiast gdyby to było, że popełniliśmy jakieś świętokradztwo, to chcielibyśmy zwrócić uwagę na wywiad, którego udzielił pan Andrzej Duda wczoraj kanałowi Zero. Uważamy, że jak to powiedziała pani doktorka Aleksandra Sarna, tytuł tej książki jest komplementem. I tyle. I na tym, i naprawdę warto to przeczytać. No i tyle. Czy, bo to, to jest to, to jest najbardziej zabawne pytanie, które jest zadawane, czy my się nie boimy. My mamy...
A wiesz, Janku, co jest najbardziej symptomatyczne? Że T V N dwadzieścia cztery po tym, kiedy wyszła informacja i Kaczyński zaczął mówić o tym, że no jest ta afera z A B W, przerwał transmisję i nie pokazywał dalej, co mówi Jarosław Kaczyński. Czy wy jesteście poważni? Wszystko było w telewizji Republika, innych telewizjach, a wyście przerwali. Zrozumieliście, że jest prowokacja? Zaproście dalej Siemoniaka. Zrozumieliście, że jest prowokacja? Bo żeście przerwali wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego. Wiecie, o czym to świadczy? Że ktoś u was nie trzyma ciśnienia albo jest dziwny, co najmniej dziwny. Nie, nie, nie mogliście przyjąć na klatę, że mamy rację, że jednak dokonano prowokacji.
Szanowni Państwo, ja jeszcze tylko po, yy, przypomnę, haki Hitlera.
Wstyd. Robili was Pegasusem, nie potraficie nawet wziąć za cztery litery tych od Pegasusa.
Bardzo nam zależy, abyście odszukali ten numer, bo naprawdę warto. Tutaj jest koniec mitu Piłsudskiego, to jest mój tekst. Jest jeszcze drugi mój tekst o tym, w jaki sposób państwa europejskie interweniowały w wojnie secesyjnej. Naprawdę polecamy. Polecamy też Oprócz książki Debil, oczywiście naszą książkę. Bardzo Wam dziękujemy. W tej chwili to jest dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden książek. I uwaga, w tej chwili naprawdę kilkadziesiąt sztuk naszego audiobooka. Jutro już będzie na Empik Go. Nie mamy wpływu na to, w jakim tempie nasi partnerzy, tacy jak Empik Go, Legimi, Audioteka. Na Audiotece wiem, że już jest, bo Państwo pisaliście mi, że jesteście wstrząśnięci, że co zrobiono Tomkowi i znowu nie jestem w stanie odpisywać na te... Tego, tego jest za dużo. Więc jakby to powiedzieć, nie czujcie się pominięci, po prostu nie jesteśmy w stanie odpisywać na tą liczbę listów, którą otrzymujemy. Czasami odpisujemy, natomiast w, jakby to powiedzieć, naprawdę nie jesteśmy w stanie, jakby to powiedzieć, zrobić tego, tego, bo to by oznaczało, że musielibyśmy się naprawdę pozbawić snu. A wiecie o tym, sami się dziwicie, ile pracujemy. Pamiętajcie o historii bez cenzury. To wszystko jest też na capital book kropka com kropka p l. Tam Państwo znajdziecie z wysyłką za granicę, bo mam kilkanaście maili. Jak kupić więźnia C B A na zagranicę ze strony Capital Book. Tomek.
Panie Jarosławie Kaczyński, wie pan co? No pan podczas konferencji dowiedzieliśmy się, że pan brał udział w ustawkach z bratem. Dowiedzieliśmy się tego, co mówiliśmy z, z Jankiem wcześniej, że pan był jako dziecko gnębiony, że pan kilkadziesiąt razy był na pogotowiu pobity w, na placu Inwalidów. To pan opowiedział. My, przyznał pan, my, my z Jankiem opiszemy te inne rzeczy. Rzeczywiście pan się odgrywa na nas za to. No, ale zapomniał pan, co mówił wcześniej. Bo, no i rzeczywiście pana brat brał udział w ustawkach, zresztą powiedział o Lechu, no wy wybitnie do ustawek byliście tacy i że inni to nie wychowali się na podwórku, a wy się wychowali na podwórku. Pan nie pamięta swojej wypowiedzi? Jak pan mówił, że inni są z podwórka, a pan nie? Pan zapomina, że pana mama chodziła do szkoły i, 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 i ciągnęła za włosy dziewczynki, które panu kanapki zabierały? <laughs> Pan to opowiada ludziom. Panie Kaczyński, pana kłamstwa są po prostu no, no, niebywałe. No. Pan, pan zapomina, że pana przepychano z klasy do klasy i robił to późniejszy minister yy, szkolnictwa w P R L-u, pan Kuberski. Dlatego, bo pan się pokłócił z nauczycielami w liceum i pana wychrzanili z levela, musiał pan gdzie indziej kończyć. Nie wiadomo, jakby tak to sprawdzić, czy pana matura jest ważna w ogóle. Wie pan co, to są, to są jakieś kpiny. I pan wychodzi do wszystkich, to mówi, ale wie pan, co było najważniejsze? Że pan na tej, na tej konferencji, jak to się obejrzy, przebierał nogami, kiedy coś się wydarzy, to było widać. I się wydarzyło i pan był szczęśliwy. I pan pozwolił na pytania. A wtedy ludzie z T V N-u przerwali tą transmisję, żeby o tym nie mówić, tak, zagadacie to, pokazujcie to, co się stało, bo to jest wstyd.
To jest wstyd i pokazujcie.
Szanowni Państwo, posłuchajcie, musimy to zrobić, Tomku.
Zawołajcie Siemoniaka i zapytajcie. Mhm.
Widzowie do nas piszą teraz w trakcie, posłuchajcie, mamy to obśmiać.
Odpowiadam na to, że tutaj na prezydenta Lecha Kaczyńskiego. On co prawda to w młodszym było wieku, ale no też w tego rodzaju ustawkach czy bójkach i to w takich dosyć niebezpiecznych okoliczach.
Słyszałem. Nie słychać, Janku.
Dobrze, ja, ja już powtórzę. Jarosław Kaczyński wystąpił i powiedział, zostały wam tylko ustawki, ale chodzi o to, że już ten, jak on się nazywa, Lech Kaczyński brał udział w ustawkach w młodszym wieku.
Tak, ja to mówiłem o tym, tak, tak, to, tak, to właśnie to, to on to opowiadał. A Jarosław Kaczyński był kilkadziesiąt razy na pogotowiu, był pobity.
Tak.
Tak, na Placu Inwalidów, tak, pamiętajcie. Finał.
Szanowni Państwo, do zobaczenia, a Jarosław do więzienia.